Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w tym odcinku chciałbym pokazać nowy gołębnik, który wczoraj wybudowałem. No i chciałem pokazać, że wrócił szymel, mój ten, który go wywiozłem i nie wrócił, ale jednak wrócił. To młody mój. O, tutaj siedzi szymel. Wrócił dzisiaj rano. Siostra go zamknęła w klatce. On będzie siedział chyba tam u góry. Zaraz pokażę gdzie. Tam gdzie reszta. O, siedzi samczyk ładny. Samica go chyba nie poznaje, bo tam samica od niego. No ale. Dobra, tu pokażę tamten gołębnik. Nie jest może najlepszy, ale mam nadzieję, że będzie spełniał swoją funkcję. Tam będę trzymał gołębie, które y, do rozpłodu, a w tamtym gołębniku jeszcze przerobię i będę tam trzymał po prostu y, młode. Przejdę, bo tutaj ziarno jest. O, jest gołębniczek taki. Jest tutaj y, siedem misek i na razie jest trzy pary. Nie wiem, czy trzy pary wystarczy, żeby tutaj były, czy mógłbym tutaj jeszcze dołożyć gołąbków. Chciałbym dołożyć tamtego szymla z tamtą samicą tutaj jeszcze. I nie wiem, czy będzie jeszcze można wtedy, bo tu będzie już wtedy osiem gołębi, taki gołębnik. Możecie napisać mi w komentarzu, czy nie będzie za ciasno, czy będzie dobrze, jakbym dołożył jeszcze jedną albo dwie pary. Oprócz tamtego szymla z tamtą samicą. O, tak to wygląda. Wczoraj kupiłem płyty i po prostu zbudowałem tutaj. O, siedzi samiczka od czerwonego samczyka. Tam na tej drugiej półce czerwony siedzi samczyk. No, tak to się prezentuje. Chyba nie jest jakoś najgorzej. Tutaj mam gorczycę w słoiku jeszcze. O. Lubię dziobać te gorczyce. Nasypię im jeszcze trochę.
O, samica już tam dziobie. Samiec. Wczoraj im sypnąłem garstkę. Zobaczyłem, że yy, ten smakowało im. Wziąłem słoik, więcej trochę nasypałem, odsypałem sobie. Takim daję teraz. I dziobią sobie. No. W tym tygodniu prawdopodobnie dostanę jeszcze gołębie od tego pana Andrzeja, kto, co nagrywałem filmik. Tylko że to nie na tym kanale, tylko na tym starym jeszcze. No. Na tamtym kanale nagrywałem z tymi gołębiami od pana Andrzeja. No ale niestety nie mam dostępu do tamtego kanału już. I nagrywam na tym. O. Siedzi tam samczyk. Nagrywam dzisiaj inną kamerką, może będzie lepsza jakość tego nagrania, to, to chcę sprawdzić, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że będzie to lepiej wyglądać. No i tam też szymle dwa, to są ta parka. Yy, niedługo powinny mieć jajka, bo widziałem w tamtym gołębniku, jak były, to samiec yy, tam już parę patyków pozbierał sobie na gniazdo. Więc mm, możecie mi napisać, że, yy, dlaczego gołębie się tak trzęsą, czy to, nie wiem, yy, jakaś choroba ich bierze albo coś, bo nie wiem dlaczego tak jest, ale po prostu się trzęsą. Tak, jakby <laughs> miały drgawki jakieś. Najbardziej to tamten chyba czerwony się tak trzęsie, mój samiec. Pewnie nie będzie tego widać stąd. No ale no, tak to wygląda. Tu samczyk siedzi. No, dołożę y, tamtą parkę jeszcze tutaj. Zobaczymy. Zobaczę wtedy, jak to będzie wyglądać wszystko. Czy będzie za ciasno, czy nie będzie za ciasno.
Jeżeli jakoś nie będzie bardzo ciasno im jeszcze, to dołożę jedną albo dwie pary tam. Myślę, że tyle wystarczy na razie. Później może jeszcze tutaj dobuduję do tej części. Zobaczę, jak to będzie. W sumie mógłbym dobudować, tylko żebym nie rozbierał tamtej ściany. Tylko bym zrobił tutaj przejście od tego drewna, tutaj bym sobie po prostu wchodził. No i normalnie bym tutaj od przodu przechodził sobie i wchodził do nich. Ale to jeszcze się zastanowię nad tym. Dobra, to chyba było na tyle. Chciałem aby pokazać, że wrócił ten samiec i jaki tam gołębnik zrobiłem. Na tygodniu może dostanę te gołębie od pana Andrzeja, to nagram filmik z nim. O, tu kura jajko zniosła. Trzeba zabrać, żeby nie stukły. No, jajeczko. Ostatnio u nas pies się wdarł do kur, wydusił yy, trzynaście chyba sztuk. Trzy, nie, jedenaście sztuk chyba kur wydusił i koguta jednego. Ale tam kupili nowe kury, więc no tu kogut leży. Dobra. Więc widzimy się, jak dostanę tam te gołębie już, to wtedy ich zaprezentuję. I i co? I zachęcam was do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania. I możecie, jeżeli możecie, to napiszcie mi, dlaczego te gołębie tak się trzęsą. Bo nie wiem, z jakiej to przyczyny, czy mam jakieś leki dać od tego, jeżeli jakieś leki, to żebyście mi napisali jakie, bo tam jeszcze nie wiem dokładnie co i jak. O, siedzi tam samczyk u góry, nie wiem, nie widać. No. Tutaj pod deskami gdzieś osy gniazdo mają, muszę to zlikwidować, bo latają cały czas ich, żeby nie ugryzły nikogo. Dobra, to ja będę się żegnał i następny film po prostu nagram, tak jak mówiłem, z tamtymi gołębiami. No. No to tam napiszcie ten komentarz i możecie tam zasubskrybować, jak możecie. No. I do następnego.